Siemanko, z tej strony Following Gaming i w tym odcinku chciałbym Was zaprosić lub no zaprosić i stworzymy razem własny klub. Mam nadzieję, że będzie pierwszy, top pierwszy w Polsce, a nawet na świecie. A więc tworzymy klub. Nie wiem, jaką nazwę wybrać. Wezmę Followowy Świat. Nie, nie mieści się. Nie wiem, jaką. Following Klub. Więc zapraszam Was do takiego klubu. Wszystkich widzów do klubu. Nie wiem, ikonkę damy taką. Klub będzie od, od na razie od czterystu pucharków. Prorodzinny damy klub. No i utwórz. Więc klub stworzyłem. Pamiętajcie, dołączcie. I to by było wszystko w tym filmie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji na kanale z dzwoneczkiem i lajko, lajkiem pod tym filmem. I to wszystko w tym odcinku. Narka.